Prawdziwy przyjaciel nigdy ci nie powie, żebyś sobie sam coś zrobił. Prawdziwy przyjaciel nigdy ci nie zrobi czegoś na złość. Prawdziwy przyjaciel nigdy nie będzie cię obgadywał za plecami. Ale prawdziwy przyjaciel będzie zawsze z tobą do końca. Zawsze do końca, żebyś wytrwał, żeby ci pomóc, żebyś był szczęśliwy bądź szczęśliwa. Prawdziwemu przyjacielowi nie zależy na pieniądzach. Prawdziwemu przyjacielowi zależy zawsze na twoim szczęściu. Prawdziwy przyjaciel nigdy nie będzie cię obgadywał za plecami. Prawdziwy przyjaciel nigdy nie będzie się z ciebie nabijał, z twoich pasji, nie będzie cię wyśmiewał na każdym kroku. Ale prawdziwy przyjaciel będzie cię wspierał. Będzie robił wszystko, żebyś dotarł do swojego celu, do swoich marzeń, żebyś spełnił swoje marzenia. Po prostu wszystko, co masz zaplanowane, żebyś zrealizował. Taki przyjaciel nie jest na chwilę. Taki przyjaciel jest na całe życie. Prawdziwy przyjaciel wie, że może na tobie polegać, ale też wie, że w sytuacjach kryzysowych będzie musiał również tobie pomóc. I to do prawdziwego przyjaciela możesz zawsze się zwierzyć, bo on nikomu tego nie rozpowie. Do prawdziwego przyjaciela zawsze możesz powiedzieć to, co ci na sercu leży, a nie tłumić to w sobie. Prawdziwy przyjaciel tego nikomu nie rozpowie. Nie będzie się śmiał za twoimi plecami, bo od tego są prawdziwi przyjaciele. I pamiętajcie jeszcze, drodzy Państwo, że to nie skarb jest waszym przyjacielem, tylko przyjaciel skarbem. A teraz wyślijcie tą rolkę do swojego prawdziwego przyjaciela. Dobrego wieczoru dla was, kochani.